Po pierwsze, chciałem Ci pogratulować. No, wyjątkowy był dzisiaj wieczór, wyjątkowo długi, wyjątkowo ekscytujący i wyjątkowo owocny.
Dziękuję, dziękuję. No dużo emocji było.
Tu się rodzi właśnie moje pierwsze pytanie. Jak pohamować takie emocje? Jak hamujesz takie emocje, kiedy jesteś bramkarzem?
Cały mecz byłem tak naprawdę skoncentrowany i sfokusowany tylko na jednym, na meczu i to, żeby wygrać jak najwyżej. Wiadomo, no, ten mecz miał różne swoje gdzieś tam fazy, ale cieszę się, że skończyło się jak się skończyło.
To prawda, było dużo różnych faz. Tutaj też kolejne moje pytanie się rodzi. Dużo bramkarzy mówi, że właśnie nie lubi, kiedy nic się nie dzieje pod ich bramką, bo się trochę dekoncentrują. Jak to wygląda w twoim przypadku? Wolisz mieć taki odpoczynek trochę, czy potrzebujesz być cały czas w akcji?
Nie, ja jestem bramkarzem, który się dostosowuje do warunków i cały czas żyje zespołem. Ważne jest to, żeby gdzieś tam podpowiadać, cały czas się komunikować z zespołem, przesuwać i po prostu być jakby cały czas w rytmie meczu.
Rozumiem całkowicie. Występujesz teraz w Pucharach Konferencji razem z Wisłą w bramce. Tutaj jesteś w tych zawodach, jesteś bramkarzem numer 1. Wyobrażałeś sobie kiedyś, że dojdzie do takiego momentu, że będziesz walczył o możliwość grania w fazie ligowej takiego pucharu?
No, na pewno o tym kiedyś marzyłem, ale na takie mecze się czeka całe życie i po to się gra w piłkę dla takich właśnie meczów.
Właśnie o takich meczach też bardzo mało jest bramkarzy, którzy mogą się pochwalić tym, że brali udział w konkursie rzutów karnych w europejskich rozgrywkach, a jeszcze mniejsza jest liczba bramkarzy, którzy je wygrali. Jak to jest? Czy to jest najbardziej takie, czuć większy stres niż podczas meczu, bo wymaga to zapewne ciągłego skupienia?
No, na pewno są troszkę inne emocje podczas meczu, a gdzieś tam konkursu rzutów karnych. No, natomiast ta koncentracja na zadaniu, czyli gdzieś tam obronie jedenastki jest maksymalna i różnego rodzaju tutaj można stosować czy to metody, czy rozwiązania przy serii jedenastek, ale gdzieś tam na koniec chodzi o to, żeby po prostu obronić czy strzelić jedną więcej.
Dobrze, to na zakończenie, bo nie chcę cię za długo trzymać, to był długi mecz. Chciałem zapytać o chyba, nie nazwałbym tego kontrowersyjną, ale bardzo ciekawą sytuację podczas konkursu rzutów karnych, o powtórzenie. Co przechodziło ci wtedy przez głowę podczas całej tej sytuacji?
No, na pewno była to dla mnie ulga, bo wiedziałem, że gdzieś tam no, ja popełniłem błąd, ja mówiąc krótko gdzieś tam zawiodłem w tym kluczowym momencie. No ale dostałem szansę drugą i bardzo się cieszę z tego, że gdzieś tam utrzymałem te nerwy i udało się dobrze uderzyć jedenastkę.
To jak zapatrujesz się na ostatni mecz w eliminacjach, ostatni dwumecz?
No, najpierw jeszcze jest mecz ligowy, to spokojnie, ale no, żyjemy od meczu do meczu. No tutaj też po pierwszym meczu niektórzy może nas skazywali gdzieś tam na to, że już no, Wisła nie ma szans. My natomiast pokazaliśmy, że naprawdę potrafimy grać w piłkę i dzisiaj widzimy, jaki jest tego efekt.
Myślę, że wszyscy są z tego powodu bardzo szczęśliwi i bardzo wam wdzięczni. Tak więc jeszcze raz dziękuję i powodzenia w przyszłych meczach.
Dziękuję bardzo.